Witam Państwa, Jarosław Imburski, zapraszam na aktualności ratajskie. Tunel na Starołęckiej. Czy jest szansa na jego realizację? Trwa głosowanie na projekty zgłoszone do poznańskiego budżetu obywatelskiego. Sprawdzamy, co w przyszłym roku zmieni się na Żegrzu. Zapraszam. Czy pod torami w ciągu ulicy Starołęckiej powstanie tunel? Chcą tego mieszkańcy, chce miasto, taką możliwość widzą również koleje. Jednak pomimo dobrych chęci, wielomilionowa inwestycja stała się kością niezgody pomiędzy wiceprezydentem Mariuszem Wiśniewskim a posłem Bartłomiejem Wróblewskim. Czy ta kłótnia przyspieszy realizację przedsięwzięcia?
Paraliż komunikacyjny na Starołęce trwa. Gdy zamknie się szlaban kolejowy w godzinach szczytu, korek dociera nawet z jednej strony do ronda Starołęka, a z drugiej do granic Minikowa. Alternatywny przejazd przez wiadukt w ciągu ulicy Gołężyckiej jest wyłączony z ruchu ze względu na przebudowę. Zakończenie prac przewidziane jest tutaj na koniec listopada. Dlatego mieszkańcy, urzędnicy i poseł Bartłomiej Wróblewski myślą o wybudowaniu tunelu pod torowiskiem w ulicy Starołęckiej. Choć jedni mają do drugich pretensje o to, że działań w tym zakresie zostało podjętych za mało. W poniedziałek czwartego października poseł zorganizował konferencję prasową, na której poinformował, że władze Poznania w ciągu dwóch miesięcy nie odpisały na list intencyjny P K P P L K dotyczący budowy tunelu na Starołęce.
Skoro dwa miesiące temu Polskie Linie Kolejowe z taką propozycją, taką pre- propozycję pokazały, ona jest potwierdzona, bo rozmawiałem osobiście z panem prezesem Ireneuszem Merchelem i panem prezesem Arnoldem Breszem, z tym ostatnim w zeszłym tygodniu. Wiem, że Polskie Linie Kolejowe ponawiają to pismo i ponawiają tą propozycję. I ja ze swojej strony zachęcam władze miasta Poznania, apeluję do władz miasta Poznania, aby nie lekceważyć takiej propozycji.
Wiceprezydent Wiśniewski w odpowiedzi postanowił przeszukać korespondencję i listu intencyjnego w kancelariach nie znalazł. Przypomina o innej korespondencji z P K P P L K w tej sprawie, w której padła ze strony miasta z kolei propozycja współpracy.
Odpowiedź, która do nas wpłynęła, jeśli dzisiaj to jeszcze sprawdzali, była odmowną odpowiedzią, mówiąc o tym, że P K P P L K w tej chwili prowadzi pracę na obwodnicy towarowej, prace przygotowawcze, to akurat jest prawda. I w związku z tym nie przewiduje się jakichkolwiek zmian w układzie torów kolejowych, jak i również jezdni w tym temacie.
Czy P K P P L K nie chcą wybudować na Starołęce tunelu? O to zapytaliśmy koleje. Pismo z maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku dotyczyło braku możliwości wykonania wiaduktu w obecnej perspektywie finansowej, która kończy się za dwa lata. Długotrwały proces związany z uzyskaniem decyzji środowiskowej, lokalizacyjnej i pozwolenia na budowę uniemożliwia wykonanie tych prac w obecnej perspektywie finansowej w ramach dostępnych obecnie pieniędzy. Ponadto P K P P L K twierdzi, że tunel można było wybudować w ramach tego unijnego zadania i taka propozycja została miastu złożona. P K P Polskie Linie Kolejowe S A kilka lat temu proponowało miastu współpracę i budowę wiaduktu na Starołęce w ramach ogólnopolskiego projektu Poprawa bezpieczeństwa na skrzyżowaniach linii kolejowych z drogami etap trzeci. W tamtym czasie miasto nie było zainteresowane współpracą. W ramach wyżej wymienionego projektu P L K i miasto Poznań podpisały umowę o współpracy tylko dla inwestycji na ulicy Lutyckiej i ulicy Golęcińskiej. Miasto nie wskazało również konieczności ujęcia budowy dwupoziomowego skrzyżowania na Starołęce w dokumentacji dla przygotowywanej modernizacji kolejowej towarowej obwodnicy Poznania. Dlaczego w dwa tysiące siedemnastym roku miasto nie odniosło się pozytywnie do możliwości współpracy w zakresie budowy tunelu na Starołęce?
Z tego co ja wiem, mój poprzednik kierował też wniosek o uwzględnienie likwidacji tej kolizji torowo-drogowej w tamtym wówczas czasie. Nie została ta propozycja też uwzględniona, no i temat rzeczywiście wtedy umarł. No jeżeli nie ma do tanga, trzeba dwojga, krótko mówiąc, i dlatego też oczekuję, żeby to rzeczywiście nastąpiła jakaś refleksja. Podkreślam, jesteśmy jako miasto tym zainteresowani.
P K P P L K widzi potencjalną możliwość przeprowadzenia takiej inwestycji, ale już w ramach jednego z projektów do tak zwanej nowej perspektywy na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego siódmego. Na aktualnym etapie nie są znane zasady korzystania z instrumentów finansowych Unii Europejskiej oraz wysokość dostępnych środków. Z tego względu nie ma jeszcze możliwości jednoznacznego wskazania projektów przeznaczonych do realizacji. Spółka deklaruje współpracę z samorządami także w zakresie podpisywania listów intencyjnych dotyczących poszukiwania możliwości budowy bezkolizyjnych skrzyżowań w miejscu obecnych przejazdów kolejowo-drogowych. Inicjatywa listów intencyjnych należy jednakże do samorządów. A samorządy twierdzą, że chcą współpracować z kolejami. Czy to wystarczy? Do sprawy będziemy wracać.
W ostatnich dniach głośniej zrobiło się przy jednostce strażackiej na ulicy Bobrzańskiej. To nie przez częste wyjazdy wozów gaśniczych, tylko przez karetki pogotowia, które pojawiły się przy strażnicy. Jeden z mieszkańców bloków przy ulicy Inflanckiej powiadomił nas o tym, że karetki zaczęły jeździć pod jego oknami.
Obecność pogotowia na Bobrzańskiej to oczywiście skutek ogólnopolskiego strajku ratowników medycznych. Wielu z nich w ramach protestu udało się na urlopy. Decyzją wojewody wielkopolskiego ratowników zastąpili więc strażacy z przeszkoleniem medycznym. Ratownicy natomiast próbują uzyskać od rządu realizację swoich postulatów. Oprócz podwyżek domagają się upaństwowienia pogotowia oraz uregulowania swojego zawodu w odrębnej ustawie.
Kolejne zmiany w układzie drogowym związane z przebudową ronda Rataje. Aktualnie prace koncentrują się na odcinku ulicy Bolesława Krzywoustego między rondem a mostem Królowej Jadwigi oraz na samym rondzie. Największym utrudnieniem dla mieszkańców Rataj jest brak możliwości wjazdu w osiedle piastowskie od ulicy Krzywoustego. Aktualnie do ulicy Jurackiej można dojechać jedynie objazdem przez ulicę Wioślarską lub Obrzyca. Z ulicy Jurackiej możliwy jest wyjazd w kierunku ronda Rataje. Z kolei północna strona mostu Królowej Jadwigi jest aktualnie niedostępna dla ruchu pieszego i rowerowego. Zmiany szykują się także na Chartowie. W niedzielę dziesiątego października w godzinach od siódmej do dziewiętnastej prowadzony będzie przegląd techniczny tunelu na Franowo. Spowoduje on konieczność czasowego zamknięcia trasy tramwajowej. W związku z tym tramwaje linii jeden pojadą zmienioną trasą przez trasę Kórnicką, ulicę Jana Pawła drugiego i Podwale do pętli na Zawadach, natomiast tramwaje linii trzy i szesnaście będą dojeżdżać przez Żegrze do pętli na Unii Lubelskiej. Trwają prace przy budowie sygnalizacji świetlnej na ulicy Zamenhofa przy skrzyżowaniu z ulicą Jastrzębią. Dzięki niej ma być bezpieczniej na przejściu dla pieszych. To ostatnie przejście na ulicy Zamenhofa, przy którym nie ma jeszcze sygnalizacji świetlnej. Jest to szeroka ulica z dwoma pasami ruchu w każdą stronę i torowiskiem tramwajowym. Z przejścia na wysokości ulicy Jastrzębiej korzystają dzieci chodzące do pobliskich szkół oraz mieszkańcy osiedla Piastowskiego i Rzeczypospolitej w drodze do sklepów, przychodni czy też na przystanek autobusowy. O montaż sygnalizatorów zabiegali między innymi okoliczni mieszkańcy i lokalni samorządowcy, ponieważ często dochodzi tu do niebezpiecznych sytuacji. Miało tu nawet miejsce śmiertelne potrącenie. Montaż sygnalizacji ma poprawić bezpieczeństwo ruchu drogowego w tej części Poznania. Prace mają się zakończyć na początku listopada.
Ciągle jeździ tramwajem i stwarza uciążliwości dla innych. Bezdomny mężczyzna upodobał sobie podróże po mieście komunikacją publiczną. Poskarżył się nam na niego jeden z motorniczych.
Ten mężczyzna ma być zdaniem jednego z motorniczych uciążliwy dla pasażerów oraz dla niego samego. Otrzymaliśmy w tej sprawie wiadomość z prośbą o nagłośnienie sprawy. Jest to osoba totalnie niedbająca o siebie, higiena w szczególności. Owa osoba nie korzysta z przytułków dla takich elementów, gdzie mogłaby doprowadzić się do jako takiego porządku. Niestety tego nie robi. Skutkiem tego jest straszliwy odór i smród, jaki wydziela ten osobnik. Bierze się to między innymi z prawdopodobnie gnijącej nogi, ponieważ odór wydzielany przez niego to gnijące zwłoki, a noga, którą ma zawiniętą, jest tego dowodem. Autor pisze, że jest motorniczym, który w przeciwieństwie do pasażerów musi z bezdomnym przebywać przez wiele godzin dziennie. Wiemy, że kłopotliwy pasażer jeździ również na ratajskich liniach. Poznański M P K potwierdza, że problem ciągnie się już od kilku tygodni.
Rzeczywiście w drugiej połowie września i na początku tego miesiąca motorniczowie zgłaszali, że podróżując dość uciążliwym pasażerem na pokładzie, mówili, że jest to osoba prawdopodobnie bezdomna, z chorą nogą.
Z powodu bezdomnego wagony tramwajowe już wielokrotnie musiały być czasowo wycofywane z użytku, aby pozbyć się nieprzyjemnego zapachu.
Zdarzały się takie dni, że pięć tramwajów musiało zjechać do zajezdni z uwagi na, na ich zabrudzenie i wtedy były kierowane na trasę rezerwy, aby zapewnić pasażerom komunikację miejską.
Do bezdomnego mężczyzny już wielokrotnie wzywany był nadzór ruchu oraz Straż Miejska.
Za każdym razem, jak podjechali, ten mężczyzna opuścił wagon, opuścił tramwaj czy autobus. Nie stwarzał żadnych problemów innych. On nie zanieczyszczał pojazdu, nie blokował jakichś przejść, nie wyrażał się wulgarnie, nie był jak pijany, żeby trzeba było wzywać czy to karetkę pogotowia. Oczekiwania, jakie ten mężczyzna miał w stosunku do strażników, one się ograniczały do tego, że był bardzo głodny. Oni mu przekazali jakiś pakiet żywnościowy.
Podczas jednej z interwencji mężczyzna wyraził zgodę, aby przetransportować go do szpitala. Nieoficjalnie dowiedzieliśmy się, że uciekł z niego po tym, jak dowiedział się, że trzeba mu amputować chorą nogę. Jako że bezdomny zawsze wracał do tramwaju, postanowiliśmy zapytać Miejski Ośrodek Pomocy Rodzinie o to, czy możliwe jest udzielenie mu kompleksowej pomocy.
dwudziestego ósmego września Straż Miejska zwróciła się do nas o wskazanie dla niego miejsca i takie wolne miejsce czeka na niego w ośrodku dla bezdomnych przy ulicy Kobyle Pole.
Pracownicy MOPR-u kilkukrotnie próbowali namówić mężczyznę do przeniesienia się do ośrodka dla bezdomnych. Bezskutecznie.
Na razie z tego, co wiemy, nie skorzystał. Nasi pracownicy socjalni rozmawiają z osobami, które są w kryzysie bezdomności. Nakłaniamy ich do zmiany tych sytuacji, tej swojej sytuacji. Proponujemy im pomoc, mówimy, na jaką pomoc mogą liczyć, gdzie są jadłodajnie, schroniska, ale to są wolni ludzie, to oni podejmują decyzje, nie możemy ich przymusić.
Zgodnie z danymi przekazanymi nam przez Straż Miejską w tym roku podjęto już prawie sto interwencji dotyczących uciążliwych pasażerów komunikacji publicznej. Park kieszonkowy, przebudowa ulicy Redarowskiej czy nowa siłownia pod chmurką. Między innymi te inwestycje chce w przyszłym roku zrealizować Rada Osiedla Żegrze w ramach swojego budżetu. Na co jeszcze wyda w sumie ponad pół miliona złotych?
Rada Osiedla Żegrze uchwaliła swój budżet na rok dwa tysiące dwudziesty drugi, na co radni wydadzą prawie pięćset dziewiętnaście tysięcy złotych. Najwięcej, bo ponad sto dziewięćdziesiąt sześć tysięcy złotych Rada przeznaczy na remont ulicy Redarowskiej, ponad trzydzieści tysięcy złotych na wykonanie oświetlenia oraz siłowni na osiedlu Orła Białego sto siedemnaście. Co jeszcze?
W planie znalazły się zadania związane chociażby z modernizacją infrastruktury w placówkach oświatowych. Znalazły się środki na przebudowę ulicy Rederowskiej na terenie Starego Żegrza. Zabezpieczyliśmy także środki na wykonanie projektu nowego parku na osiedlu Stare Żegrze przy ulicy Rzeczańskiej.
Ma tu powstać tak zwany park kieszonkowy. Będzie zlokalizowany na terenie miejskim o powierzchni tysiąca metrów kwadratowych. Radni przewidują w tym miejscu nowe nasadzenia, chodniki i małą infrastrukturę.
Rada Osiedla zabiegała o to, aby tej nieruchomości miasto nie sprzedawało. Udało się tą, ten proces wstrzymać. Mamy już zgodę Zieleni Miejskiej, aby takie prace projektowe rozpocząć. Uważamy, że na terenie Starego Żegrza brakuje takich miejsc zieleni, dlatego zgoda Rady Osiedla, aby te środki w przyszłym roku najpierw na projekt, a potem na wykonanie tego parku zabezpieczyć.
W budżecie mają się znaleźć także pieniądze na utrzymanie parku na osiedlu Orła Białego oraz tak zwanego sportowego Żegrza przy jednostce ratowniczo-gaśniczej numer siedem, a także na zorganizowanie między innymi wieczornicy w szkole podstawowej numer sześćdziesiąt cztery lub pięćdziesiąt i zakup defibrylatorów.
Rozpoczęło się głosowanie na projekty zgłoszone do Poznańskiego Budżetu Obywatelskiego. W bieżącej edycji do rozdysponowania są dwadzieścia dwa miliony złotych. Przedstawiamy propozycje dotyczące Rataj, na które będzie mógł zagłosować każdy mieszkaniec miasta.
Zwycięskie pomysły z budżetu obywatelskiego, które uzyskają wystarczającą ilość głosów poparcia, będą realizowane w przyszłym roku, ale głosowanie już się rozpoczęło. Co mogą zyskać Rataje dzięki budżetowi? Sprawdzamy, jakie zgłoszono projekty dotyczące naszej dzielnicy. Na liście do głosowania najwięcej jest projektów związanych z modernizacją szkół. Projekt o nazwie Sport i rekreacja na pięć plus zakłada modernizację boiska przy szkole podstawowej numer osiemnaście na osiedlu Armii Krajowej oraz organizację strefy gier i zabaw podwórkowych. Propozycja zawiera przygotowanie i ogrodzenie terenu boiska, adaptację sztucznej nawierzchni trawiastej oraz zakup między innymi stojaków rowerowych, koszy do koszykówki i bramek, a także stworzenie miasteczka rowerowego. Następny projekt dotyczy Społecznej Szkoły Podstawowej numer cztery na osiedlu Oświecenia. Chodzi o ekomodernizację budynku, która pozwoli na ograniczenie zużycia energii elektrycznej i powiększenie komfortu pracy. Projekt o nazwie Przedszkolne Ogrody i Boiska Sercem Blokowiska ma na celu modernizację ogrodów w trzech przedszkolach znajdujących się na Ratajach: numer sto czternaście, numer sto dwadzieścia cztery oraz numer sto dziewiętnaście. Projektodawcy chcą utworzenia między innymi boisk wielofunkcyjnych, altany dla dzieci oraz nasadzenia nowych krzewów. Kolejna propozycja modernizacji dotyczy szkoły podstawowej numer trzy. Projekt zakłada wymianę nawierzchni boiska przy szkole, plus posadzenie nowych roślin, a także przeznaczenie części boiska do zabaw podwórkowych, sportowych, ruchowych i integracyjnych. Część zgłoszonych pomysłów dotyczy również sportu i rekreacji, ale poza szkołami. I tak, projekt Aktywni i Zdrowi to szeroka oferta zajęć sportowych i rehabilitacyjnych, jak na przykład fitness na trampolinach czy trening z elementami samoobrony. Miałyby się odbywać w domach kultury na Ratajach z przeznaczeniem dla osób powyżej szesnastego roku życia. Rataje Mój Sportowy Azyl to propozycja oferująca bezpłatne zajęcia dla dzieci, młodzieży, kobiet, w tym kobiet w ciąży, mężczyzn oraz seniorów. Zajęcia miałyby się odbywać w parkach, na siłowniach zewnętrznych czy ogólnodostępnych boiskach. Dla mieszkańców przygotowane będą między innymi ćwiczenia ogólnorozwojowe, Nordic Walking i fitness. Trzecim projektem przewidującym zajęcia sportowe jest nasz sportowy Fyrtel, darmowe zajęcia dla wszystkich. W ofercie między innymi bezpłatne zajęcia z Nordic Walking prowadzone nad Jeziorem Maltańskim lub nad Wartą, zajęcia taneczno-gimnastyczne, zumba czy zdrowy kręgosłup dla seniorów w salach szkół podstawowych zlokalizowanych na terenie Chartowa, Rataj i Żegrza. W propozycjach do budżetu nie zabrakło również kwestii transportowych i komunikacyjnych. Rowerowe Rataje to projekt, którego celem jest poprawa dojazdu rowerowego z górnego tarasu Rataj do ścieżki wzdłuż trasy Kórnickiej, tak aby łatwiej można było dojechać rowerem do Śródmieścia.
Jeden z projektodawców wskazał na potrzebę remontu chodników w najbardziej uczęszczanych lokalizacjach na osiedlu Czecha i Rusa. Bezpiecznie nad Maltą i Wartą to propozycja zakładająca organizację regularnych patroli obszarów Warty i Malty zarówno z wody, jak i z lądu przez ratowników W O P R i współpracujące z nimi służby. Zespoły te mają interweniować w przypadku konieczności udzielenia komuś pomocy, ale ich zadaniem będzie również zapobieganie wypadkom. Ponadto projekt przewiduje instalację kół ratunkowych wzdłuż brzegów Malty i Warty. Ostatnim projektem dotyczącym tylko Rataj jest propozycja stworzenia nowego muralu na jednym z bloków. Nie miałby to być jednak zwykły mural, tylko antysmogowy. Głosowanie na projekty zgłoszone do budżetu obywatelskiego potrwa do dwudziestego drugiego października. Udział może wziąć każdy mieszkaniec Poznania bez ograniczeń wiekowych czy meldunku. Głosowanie jest internetowe. Ze szczegółami można zapoznać się na stronie budżet kropka u m kropka poznań kropka p l. To już wszystko w tym wydaniu Aktualności Ratajskich. Następne czternastego października, jak zwykle w czwartek o szesnastej trzydzieści. Dziękuję Państwu za uwagę, życzę udanego tygodnia. Do zobaczenia.